Siemanko byczki, z tej strony Lisandro i po wczorajszym szalonym piku z kartą Hero dzisiaj wjeżdżamy w meczu o rangę FUT Champions. Zaczynamy przynajmniej od tego, a później nagrody. Odpalamy nagrody. Pochwalcie się w komentarzu, co wy potrafialiście w swoich nagrodach za FUT Champions, bo jestem ciekawy. E, no a my co? Walczymy. Walczymy. Meczyk o rangę i potem od razu nagrody. Na początku zostawcie łapeczkę do góry i rozpoczynamy batalię. Zobaczmy, na jakiego oponenta sobie trafimy. O, z Robertem gramy, widzowie. M. Robert szesnaście, okej. No nieźle. Jezus Maria. Boże, ten Gowu, no nic nie potrafi strzelić. Nic, nic. Ten Gowu to jest... To jest szajse. Szajse! Ja, Paweł Gowu. Zostaw mnie. Nie wierzę. O matko, potrafisz João Felix coś strzelić. Dobra, to ty Messi, pato. O, to dla was, widzowie. Dobrze. Brawo, Becker. Pa, Carvalho szybszy od Beckera, nie? Pato, ty! Przecież to jest hit jakiś. Koniec męki, widzowie. Pięknie, widzowie. Nagrody przepotężne. Możemy już usunąć ten bilans. Dziękuję. E, jedziemy. No mamy trzy piki. Może Rashford jakiś, ale oni też tak nam... O, Thiago Silva. O! Eee, Thiago Silva. Dobra. Thiago Silva, zdenerwowany, tak jak ja. Po tych... Thiago Silva drugi, nice. Dobra, trzeci Thiago Silva. Trzeci Thiago Silva, please. Będzie hat-trick, klasyczny. Aj, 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 aj. Dobra. I teraz tak, mamy trzy piki. Trzy playa piki. A czekajcie, go sobie przepalę w sumie. Zaraz na ikonę. Trzy playa piki, ja sobie to zasłonię. Tu będzie toty, coś takie mam przeczucie, ale zobaczymy.
Martinez, super. James, super. Nie, trzy razy osiem cztery. He's coming. osiem osiem, nice. Schick. Dobra. Dobra, dobry początek. Kolejny. Vlahović, okej. Ale to chociaż specjalna jakaś. O, so, o, Son, ej, osiem dziewięć. O! O, ty! Ale tutaj serdeczne przywitanie. Dobra, N'Golo Kante. To teraz to ty, widzowie. Bo to chyba tak by musiało być. Już posiadany, dobra. Pedri. Hummels. Aj. Aj, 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 dobra. Pedri. Na ikonę przepalę, na ikonę przepalę. Przepalone karty i teraz, moi drodzy, no y, totwy sobie zostawimy standardowo, bo tu nie ma sensu tego otwierać na tą drużynę, więc już tu mamy cztery paczuszki przygotowane. Natomiast y, no, te paczki za, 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 za co są przygotowane tam? Gdzie one są? Dobra, dwa osiem trzy plus, tak na początek. Wow! Było blisko, ja tam wiem, że było blisko. Okej, Schick i Bonucci, spoko. Paczka rzadkich zawodników, paka za pięćdziesiąt tysięcy. Walkout. Italia, S P O. Baggio. Dobra, to te paczki potwieramy też. Zobaczmy, czy coś ciekawego tutaj można. Nie można w tej na pewno. Duża złota paczka premium. Tutaj coś przewiduje kartę Team of the Year, ale coś chyba mam przewidywania. O, może tu. O, ty! Blisko! A ja bez okularów miałem to ten. To miałem bez okularów, bo mam okulary, które blokują światło niebieskie. Copa Libertadores. Paczka rzadkich zawodników. Okej, not bad. Otwieramy, no paczka Ultimate, paczka ultimatyczna, paczka, która może zaboleć, jeśli tutaj... O matko święto, jak ja to widzę, jak ja to widzę, to ja cierpię. Grealish, zwany Fodenem. O matko jedyno.
To nie wygląda dobrze. To wygląda źle. To wygląda źle. Bardzo źle. No i przepalamy ostatni składzik po potężnych paczkach i nagrodach w dniu. No ja wczoraj jeszcze otwierałem, a dzisiaj pisaliście w komentarzach o ikonę, więc dzisiaj także będzie ikonka. Więc let's go. Zanim jednak ikonka, to rozgrzewkowy meczyk na potężnym Santiago Bernabeu. Chociaż nie, chyba Santiago Bernabeu nie jest u mnie w klubie. Natomiast jesteśmy w pierwszej lidze. Plan jest taki, żeby do końca środy dostać się do elitarnej dywizji i zmyć blamaż z poprzedniego FUT Champions, no bo szesnaście winków to jest bardzo dobry bilans, natomiast my mierzymy zawsze w najwyższe bilansy, dwadzieścia zero, nawet trzydzieści zero byśmy chcieli, trzydzieści zero, więcej, więcej tego bilansu dobrego, więc trzymajcie kciuki, jedziemy z tematem. Gowu, Jezus Maria, kocham cię! Andrii Gowu, Andrii Gowu, piękne uderzenie. Sydney, Sydney, przepraszam, Sydney Polak. Pięknie to uderzył, huknął. Huknął jak z armaty. O! Red card. Red card. Nie, Carlos Alberto, nie, odejdźmy od tego. To nie jest dobry pomysł. Gowu, Gowu ma w sumie stuprocentową skuteczność, penalty kicks. O Jezus, odejdźmy od tego, nie strzelaj, proszę. Gowu, weź, ty chłopie już, naprawdę, odejdź. Pięknie, Mo Salah. Mo Salah, Lucio jest w strachu, będzie wrzutka i do pustaczka i... O matko jedyna, chłop jaki Jackie Chan! Ty, to niezły João Felix. No, Hakuna Matata to on ci za chłopie na głowę strzelił. Pięknie. Mamy dwanaście pików przed paczką, paczką z ikoną. I zobaczymy, co tutaj... No ja bym tutaj chciał jakiegoś, że tak powiem. Eee, ja bym tutaj chciał jakiegoś takiego kartę Team of the Year, no, żeby tutaj coś ciekawego się wydarzyło. Wtedy by było ciekawie, tak? Wtedy by y, tutaj emocje wzięły górę. Chociaż zobaczymy. Dobra, ja bym tak szczerze dwa walkouty na listwę. To jest taka norma, przeciętny, przeciętny, przeciętna statystyka. Zobaczymy, czy się to uda. Czy to się powiedzie. Bo póki co to duplikaty przeważają. Okej. No, super. Jest wysoko. O, Tonali jeszcze cztery, nice. O, walkout, nice. Brożowicz. Dobra, jest pięknie. Pierwszy walkout. To ty! A to tylko Abraham. Dobra, a podobny, podobny. Podobny do Toty. Toloi. Rofel Toloi.
No ej, no naprawdę, ja, ja nie mam dużo kart w tym klubie, halo. Dlaczego ja cały czas duplicate trafiam? Dobra, Schmeichel. Trafiamy Gullita, po prostu. Będziemy sobie szukać po narodowościach, bo otworzyłem kilka tych ikon bez narodowości i one są beznadziejne. One nie oddają, one wręcz budzą litość i pozażenowanie, więc po prostu nie ma Chorwacji, doskonale. Cechy. Nie ma Cechów. Nie ma Bułgarii, dobra. No to widzowie, Argentyna. Nie ma Argentyny. Hiszpania. Nie ma Hiszpanii, dobrze, bardzo dobrze. Anglia. Nie ma Anglii. Świetnie. Portugalia. Nie ma Portugalii. Eee, Francja. Jest Francja. Ja pitole. Matko jedyna. No, Petit, Petit zawalił mecz. Myślę, że to trzeba sobie powiedzieć szczerze.